Imbirowa dobranocka.
Na zewnątrz zrobiło się ciemno. Wieczór zbliża się wielkimi krokami. Pan Księżyc, jak co noc, na granatowym niebie wypasa stado niezliczonych gwiazdeczek. Piękne sny krążą już nad domami, aby śnić się dzieciom. Pora na wieczorną bajkę. Oliwia już poszła do pokoju wysłuchać dzisiejszej niesamowitej historii. Jak będziemy cichutko, to może i my ją usłyszymy.
Imbir, wanilia, trzy goździki, cynamonu szczypty dwie. Hej, pierniczku, ożyw się. Cześć, imbirku.
Cześć, Oliwko. Witam was, dzieci. Serdecznie pozdrawiam wszystkie dzieci, które nas słuchają, a w szczególności Kacperka. Jest nam niezmiernie miło, że nas oglądacie. Kacperku, wiem, że bardzo lubisz psy. Dlatego przygotowałem opowiadanie o pięknej przyjaźni, jaka zrodziła się między chłopcem o imieniu Antoś a adoptowaną suczką Lorą. W pewnej uroczej miejscowości, na ulicy otoczonej ogrodami i drzewami, mieszkał czteroletni Antoś, chłopiec pełen energii i zapału do odkrywania świata. Pewnego wiosennego poranka Antoś zapytał mamę przy śniadaniu: Mamusiu, co to jest schronisko dla psów? Mama uśmiechnęła się ciepło i odpowiedziała: Schronisko, Antosiu, to miejsce, gdzie mieszkają psy, które nie mają swojego domu. Tam czekają na kogoś, kto je pokocha i da im rodzinę. W schronisku opiekują się nimi dobrzy ludzie, ale każdy pies marzy o swoim własnym człowieku, z którym będzie mógł być szczęśliwy. Antoś zamyślił się na chwilę, a potem powiedział z przejęciem: To ja chcę być takim człowiekiem dla psa. Chcę go kochać i o niego dbać. Mama pogłaskała synka po włosach i oznajmiła: W takim razie pojedziemy dziś do schroniska i wybierzemy psa, który stanie się częścią naszej rodziny. I tak, tego samego dnia Antoś poznał Lorę, młodą, brązową suczkę z białym pyszczkiem. Jej ogonek merdał tak szybko, jakby chciała powiedzieć: Będę twoją najlepszą przyjaciółką, Antosiu.
Lora, choć początkowo nieco nieśmiała, szybko zrozumiała, że trafiła do kochającego domu. Antoś codziennie rano, zanim jeszcze rozpoczął dzień, biegł do swojego czworonożnego przyjaciela, by ją przywitać. Najpierw napełniał jej miseczkę świeżą wodą i podawał porcję chrupiącej karmy, którą uwielbiała. Pamiętaj, Antosiu, piesek musi zawsze mieć wodę i jedzenie, przypominała mama. A jeśli coś się skończy, trzeba uzupełnić. Po śniadaniu Antoś razem z tatą wychodził z Lorą na spacer. Lora uwielbiała wąchać trawę, skakać przez kałuże i poznawać innych mieszkańców okolicy, zarówno dwunożnych, jak i czworonożnych. Antoś miał specjalną torbę, w której trzymał woreczki na odchody Lory, bo rodzice nauczyli go, że sprzątanie po swoim psie to ważna część obowiązków. Sprzątanie po piesku to dowód, że jesteśmy odpowiedzialni, mówił tata, a Antoś kiwnął głową. Lora była pełna energii, więc po spacerze zawsze przychodził czas na zabawę. W ogrodzie Antoś rzucał jej piłeczki, patyki i nawet starą skarpetkę, którą Lora aportowała z nieopisaną radością. Czasami grali też w berka. Antoś uciekał, a Lora goniła go, machając ogonem niczym mały wiatraczek. Pewnego dnia mama postanowiła nauczyć Antosia kilku nowych rzeczy o opiece nad psem. Antosiu, piesek musi być zdrowy, dlatego raz na jakiś czas trzeba odwiedzać weterynarza, powiedziała. Sprawdzimy, czy Lora ma zdrowe ząbki, sierść i pazurki. Antoś był trochę zdenerwowany przed pierwszą wizytą u weterynarza, ale okazało się, że Lora zachowywała się bardzo dzielnie. Po badaniu weterynarz powiedział, że jest zdrowa i dodał, że Antoś świetnie o nią dba. Chłopiec był z siebie bardzo dumny. Każdego wieczoru, zanim Antoś położył się spać, sprawdzał, czy Lora ma wygodne legowisko. Kiedyś mama zauważyła, jak chłopiec przykrywał psa małym kocykiem. Antosiu, co robisz? Zapytała z uśmiechem. Chcę, żeby jej było ciepło i miękko, tak jak mnie, kiedy kładziesz mnie do łóżeczka, odpowiedział chłopiec.
Lora odwdzięczała się za opiekę na swój sposób. Gdy tylko Antoś miał gorszy dzień, podbiegała do niego, machając ogonem, i kładła głowę na jego kolanach, jakby chciała powiedzieć: jestem tutaj, wszystko będzie dobrze. To było dla Antosia najpiękniejsze uczucie na świecie. Antoś nauczył się, że pies to nie tylko radość i zabawa, ale także wiele obowiązków. Sprzątanie po Lorce, karmienie, spacery i wizyty u weterynarza były częścią codziennego życia. Ale Antoś wiedział, że wszystko to robi z miłości. Każdy dzień z Lorą był pełen śmiechu, nauki i ciepła. Ich więź rosła z każdym wspólnie spędzonym dniem, a Antoś coraz bardziej rozumiał, że pies to nie tylko przyjaciel, ale i członek rodziny. I tak wśród codziennych trosk i radości Antoś i Lora pokazali światu, że największym skarbem jest miłość i przyjaźń, którą możemy ofiarować tym, którzy jej najbardziej potrzebują.
Ale mi się podobało. O, słodkich snów.
Mam nadzieję, że i wam spodobała się ta bajka. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie, abyśmy was pozdrowili, to poproście rodziców, aby nas odszukali na Facebooku pod hasłem Bajki z Kruczkiem. I tam, na naszej stronie, napisali do nas, jak macie na imię i o czym byście chcieli posłuchać opowiadań. A teraz życzę wam pięknych snów. Dobranoc, Oliwio. Dobranoc, dzieci.
Już czeka na ciebie podusia i ciepły koc. Czas na historię, którą będziesz śnić całą noc. Ciemno już za oknem, tylko księżyc świeci. Czas na zaklęcie, które znają tylko dzieci. Imbir, wanilia, trzy goździki, cynamonu szczypty dwie. Hej, pierniczku, ożyw się.